Robiąc to na bazie cytatów, wywiadów, zdjęć i wszystkiego, co jest dostępne w mediach społecznościowych, odnosząc się do oficjalnego zera z kanału zero, czyli totalnego zera, bo zero zawsze będzie zero, ile byś zer nie dodał, to będzie tylko i wyłącznie zero, nie będzie nic po przecinku, nie będzie mniej nic niż zero. Zero jest totalne zero. Są dwie pucie. Oficjalnie są dwie pucie. I tutaj też jest pucia. Tak. Nie wiem, która jest która, może się zmieniają, ale ta decyzja należy do Was. I potwierdzając to, co mówię, ich wypowiedziami, skoro Trump uważa, że Putin jest mądrym człowiekiem, skoro Fico uważa tak, skoro Orban tak uważa, kraje BRICS tak uważają, wszyscy najważniejsi przywódcy tego świata tak uważają. Również uważam, że Rosjanie jest naszym wrogiem, a cała reszta do waszej analizy. Stanowski, Stanowski W i Mazurek z oficjalnego kanału Zero, bo tam jest oficjalne zero, czy kanał Zero. Dla mnie, jak się płaci rachunki, to zawsze jest tam na końcu total, czyli totalne zero. Więc korzystamy na bazie cytatu. Proszę bardzo.
Są dwie płcie. Tak, są i zawsze były. Dwie płcie.
Tak, są dwie płcie. Są i zawsze były, ale to są nowe płcie. Nowe płcie, które wypłynęły.
Z takimi dyskusjami, czy oto są dwie płcie? Tak, są i zawsze były. Dwie płcie.
Tak, dwie nowe płcie. Proszę bardzo. Tu przedstawiciele dwóch nowych płci z ostatniego ich wymazu oficjalnego zera. Oficjalne zero. I lecimy dalej. Bardzo fajne zdjęcia. Miały być kiełbaski, a ja tu widzę dwie parówy w miękkim flaku, czy też parówy w miękkim flaku.
Na bazie cytatów, bo wy chyba nie czytacie komentarze, a jak czytacie, to kiełbę smażycie, bo ja tu widzę tylko dwie parówy w miękkim flaku. Czytacie Stanowski i Mazurek, prawda? To poczytajcie sobie. Jest tylko cytat. Reklamujecie parówy, bardzo dobrze. Żeby nie było. Koszulki z Bantustanu. I do czego zmierzam? Stano. Maciakowi to tak, a to jest jedyny prawdziwy kandydat, który nigdy się nie zmienił, nigdy źle nie mówił o Rosji i wie, że Rosja nie jest naszym wrogiem i nie róbmy sobie z Rosji wroga, bo to się może źle skończyć. Tego nikomu nie życzę. Co ty tam odwaliłeś, Stano? Mniej niż zero. To ci zacytuję parę cytatów. Jak to powiedział Biedroń do Czarneckiego. Zapraszam na lody na, do Słupska. Nie, nie skorzystam. Tam lećcie na lody do Słupska, do Biedronia, do jego chłopaka czy dziewczyny. Nie wiem, kim jest Śmiszek, nie inspiruje mnie to. Lub wpisów, które tam wam dają pod waszymi wymazami. Tylko kanalie obecnie pójdą do zero. No i Stano i Mazurek. Przeczytajcie sobie Sołżenicyna, Archipelag Gułag. Przyda wam się, przyda wam się Archipelag Gułag. Bardzo dobra książka. Na białych niedźwiedziach. Tam są też najemnicy, którzy służą na Ukrainie, Anglicy, Amerykanie, Australijczycy i bardzo dużo Polaków. czterysta osiemdziesiąt trzy sprawy do obecnego czasu wobec najemników z, be, zrobiono. To tych, którym się udało, którzy się poddali. czterysta osiemdziesiąt trzy sprawy. No i oczywiście pojadą na kolonię. Na kolonię. Kiedyś się jeździło na kolonię za dobre osiągnięcia, ale są też kolonie karne. Tam wam życzę tego. Tam dostaniecie internet przewodowy, bo ponoć w bezprzewodowie bezprzewodowy piznął, jak ta gdzieś rakieta walnęła, czyli popizgało bez przewodów, no to tam dostaniecie internet przewodowy na kij, taki kijkobiegaczy, tak przymocowany do ściany. Jak będzie bolało, to się o ścianę oprzecie, jakbyście jeszcze mieli za mało.
No i to, co żeście odwalili, to mogę porównać do czołgu amerykańskiego, który utonął w bagnie na Litwie. Taki Herkules M osiemdziesiąt osiem. A to, co żeście odstawili i to, co ty odstawiłeś, to jest nie tylko sześć metrów bagna. To jest bagno i wodorosty, nie wiem ile metrów, chyba setki metrów. A to, co żeście odwalili, co ty, Stano, odwaliłeś, Stanowski, to ci powiem, to jest jeszcze dno, to jest mało, to jest dziura w dnie, dziura w dnie, więc tam dostaniesz bezprzewodowy, zużyty sztyl, bo po niemiecku to jest sztyl, i będziesz sobie mógł tam w tym bagnie tą dziurę kopać. Już ci Stonoga dawno napisał. Zresztą zrobiłeś z nim też cyrk, ale nie wyszło ci to. Więc posłuchaj jego pioseneczki. Jak ja was curwy czy urwy, bo nie przeklinam, nienawidzę. Jak ja was i nienawidzę, i jak brzydzę się was, jak ja się wami curwy brzydzę. Tak, to jest dla was. Stano mówi, że Maciek palił. Oczywiście, że palił, bo każdy pali, ale tabaka służy również, tabaka jest to odmiana tytoniu, do wciągania lub palenia. No to zobacz na swoje zęby, rozumiesz, zobacz na swoją cerę. Za dużo wciągasz tej tabaki holenderskiej. To jest taka depresja po przyjęciu preparatów holenderska. Taka depresja naukowo stwierdzona. Nie wciągaj, bo widać po twoich zębach, rozumiesz, i po twojej twarzy, że za dużo wciągasz tabaki lub palisz. Ewentualnie, co nam tutaj ostatnio tam PiS zapreferował? Aha, że węgla nie mamy, to nam importowali koks z Kolumbii, koks z Kolumbii, kolumbijski koks. Chyba ogrzewasz koksem i za dużo wciągnąłeś tego koksu, rozumiesz? Ja mówię o koksie, no i bo jak ktoś kupi za dużo, to mówi wciągnąłem, wyciągnąłem, kupiłem za dużo koksu, więc tylko tyle mogę ci powiedzieć. Odpierdzieliliście pipę i wziąłeś jeszcze tego drugiego przychlasta swojego Mazurka, który totalnie się zbłaźnił. To jesteście wy. Dump i Dumber. No i co ci jeszcze pokazać? Stano, co? To są... Przypatrz się, co tutaj jest. Stanowski. Weszło ci już coś za głęboko w cztery litery? Ładny baner, prawda? Możesz sobie pójść na mecyk, tam rozegrasz.
No i tak jeszcze. A, to jest Stano dla ciebie. Stano, to jest dla ciebie. Przypatrz się. Twój kolega, który promował, rozumiesz, fajcery, fajcery i całą resztę. Caruś, Caruś. To dla ciebie z filmu cytat Killerów dwóch.
Dam ci wszystko, co mam. Pomyślimy. To jest killer?
Stanowski.
To jakaś popierdółka, nie killer!
Brodaty.
Popierdółka! Sam byłeś popierdółka!
Tak, Stanowski. To są tylko cytaty. No co ci jeszcze tutaj, Stanowski, puścić? A, puszczę ci to. Są tylko cytaty.
Ty kreaturo wąsata.
Jeszcze raz. Proszę bardzo.
Wszystko ukręcę kanapie. Pierdlu, bo ja zaraz idę na komisariat policji, ty kreaturo wąsata.
To Stanowski do ciebie, a to Mazurek do ciebie.
Wszystko ukręcę kanapie.
Jeszcze raz.
Pierdlu, bo ja zaraz idę na komisariat policji, ty kreaturo wąsata.
A to do ciebie, Mazurek.
Wszystko ukręcę kanapie.
Coś jeszcze można powiedzieć? A, tu jest też dobre. Padalec. Padalec to beznoga jaszczurka, a nie wąż. Mimo wężowatego kształtu ciała, braku kończyn, padalec należy do rodziny padalcowatych i jest gatunkiem jaszczurki, a nie węża. Padalec zwyczajny. Jest to gatunek jaszczurki z rodziny padalcowatów. Padalcowatych zamieszkujących rozmaite środowiska, najczęściej spotykany w widnych lasach mieszanych lub iglastych, tak jak na przykład tam, gdzie ten Herkules utonął. Teraz, kiedy wszyscy mówią o tobie źle, Stanowski i Mazurek, to tylko Wasserman może o tobie powiedzieć dobrze. Badanie W R, czyli odczyn Wassermana, pozwala wykryć w ciąży przeciwciała bakterii i kiły. To choroba weneryczna, może być bardzo niebezpieczna. Następne, widać co lubicie, No i jeszcze tutaj są takie cytaty. A zresztą szkoda czasu na was. Także jedyny kandydat, który od początku do końca jest niezmienny ze wszystkich preferujących urząd prezydenta, który nigdy się nie zmienił i nigdy z Rosji nie robił wroga. Tego nikomu nie życzę. Bo Archipelag Gułag Sołżenicyna to jest bardzo dobra książka. Przeczytajcie sobie. Słodkiego, miłego życia i bawcie się dalej. Także nie wiem, który jest który, ale stamtąd napiszecie list. Hej dziewczyno, spójrz na misia, który robiąc to ma w oczach białe łzy, a z tyłu jest jak jest. I tak Stanowski Mazurek. Nawrocki ponoć tam Karolek, nie wiem, nie byłem, ale z tego co słychać, co piszą, co publikują, był gdzieś bodyguardem w jakiejś agencji towarzyskiej. No, w agencjach towarzyskich typu męskiego są sami dorośli faceci i prężni, silni, więc tam się nie ochrania. A jakie agencje się ochrania? Ochrania się agencje, gdzie pracują pucie. Pucie. Jesteście dwoma nowymi puciami. Aktualnie to dużo, długo ludzi trzyma, bo zawsze aferki trwają dwa trzy dni. Ludzie zapominają, ale tutaj aferka jedna, którą żeście rozkręcili, trzyma długo i będzie trzymało długo. Także totalne zero. Zero, totalne zero. Promowaliście, co wyście promowali Stanowski i Mazurek? A promowaliście szczypaweczki, proponowaliście, promowaliście maseczki, maseczki, zużyta maseczka. Co, co tam dziewczynkowałeś dziewczynie, co ci uszyła? Maseczkę, tak? Maseczkę. No tak, tak, nowa to nowa. Ale później to jest szmata, którą się wyrzuca do odpadów lub trzonki od narzędzi, od młotków brudnych, od kilofów się wyciera. To promowaliście, tak? Później ty tam już mamę zawiozłeś, nie jestem ci przyjacielem, więc życzę zdrowia twojej mamie, takiego samego jak ten z kabaretu Rak, Respondek, co tak się napinał, napinał, proponował, to już go nie ma. I niech ci tam gotuje ten Tomasz, jaki Jakubiak niech ci gotuje, tak, tam będziesz miał. Gotują wam dobrą zupę, zrobią wam dobre kotlety, zrobią wam świetne bitki, bo jak z czterech liter zrobią bitki, no to on wam tam okłady zrobi. I tak dalej, i tym podobnie. Jest tego dużo więcej, ale na oficjalne zero, totalne zero.
Z kanału Zero, bo to jest kanał, życzę wam, żeby był szeroki, głęboki, betonowy, żelbetonowy i żebyście tam się urowali, tak jak widać na załączonym obrazku. Oczywiście również podziwiam Putina, lubię Putina za jego odwagę, za to wszystko, co robi dla pokoju na świecie. Dla pokoju. Podziwia go również Trump, podziwiają go wszyscy inni, więc cytuję tylko Trumpa. Podziwiam Władimira Putina. Sobie możecie Żelka podziwiać, możecie sobie Bidena podziwiać, możecie sobie Trudeau podziwiać i kogo sobie tylko życzycie, możecie sobie podziwiać. No bo dziwy zawsze coś podziwiają, no nie? Słodkiego, miłego życia.